W czwartek 7 lutego punktualnie o 12 w restauracji Rynek 10 wystartuje pączkowy pojedynek. W konkursie mogą wziąć udział wszyscy miłośnicy pączków. Na jutro ma być przygotowanych ponad 100 pączków.
Żeby jeszcze bardziej osłodzić Tłusty Czwartek, portal lca.pl postanowił wyjść z inicjatywą i zorganizujemy konkurs, do którego przyłączyła się również restauracja Rynek 10 oraz Condizione. Mamy nadzieję, że konkurs spotka się z sympatią legniczan oraz że będziemy mogli kontynuować to przedsięwzięcie również w przyszłości.
Przygotowania do konkursu już trwają. Oprócz pączków kucharze pieką faworki, którymi będą częstować legniczan.
Mamy wspaniałą kuchnię i w tej chwili już produkcja się rozpoczęła. Pieczemy sami. Pani Krysia, która tutaj z nami jest, wypieka dzisiaj pączki, faworki.
Organizatorzy konkursu zadbali o zrzucenie zjedzonych kilogramów i dla zwycięzcy przygotowali specjalną nagrodę.
Dla wszystkich uczestników przygotowaliśmy wyjściówki do naszego klubu. Dla zwycięzcy jest to karnet miesięczny, dla osób, które zajmą drugie i trzecie miejsce, są to karnety dwutygodniowe. Dla wszystkich uczestników są to karnety tygodniowe. Także mamy nadzieję, że po zjedzeniu tych pączków przyjdą do nas uczestnicy i zrzucą te zjedzone kalorie.
W konkursie może wziąć udział 10 osób. Zapisy odbędą się jutro, pół godziny przed rozpoczęciem konkursu, czyli o 11:30. Wszystkich miłośników pączków, którzy chcą pokazać nam swoje możliwości, serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w tym pączkowym pojedynku.